Cześć, w tym wideo pokażę Tobie, w jaki sposób wyprowadzić wzór na pochodną funkcji pierwiastek kwadratowy z x wprost z definicji pochodnej. Pamiętaj, że w dziedzinie liczb rzeczywistych pierwiastek kwadratowy z x ma sens wtedy i tylko wtedy, kiedy x jest większy bądź równy zero. Zgodnie z definicją pochodna funkcji f jest równa granicy przy h dążącym do zera z ilorazu różnicowego f od x plus h minus f od x przez h. Wstawmy teraz do definicji za f pierwiastek kwadratowy. Żeby obliczyć tę granicę, musimy pozbyć się wyrażenia nieoznaczonego typu zero przez zero. W tym celu wyrażenie, którego granicy szukamy, przemnożymy przez jedynkę, którą zapiszemy w następujący sposób. Do uproszczenia wyrażenia w liczniku możemy wykorzystać wzór skróconego mnożenia na różnicę kwadratów. Zwróć uwagę, że wyrażenia x w liczniku zredukują się. Po tej redukcji możemy również zredukować ze sobą wyrażenia h z licznika i mianownika. Tak przekształcona granica pozwala już na bezpośrednie wstawienie za h zera, dając w wyniku wzór na pochodną pierwiastka kwadratowego z x.